Cena srebra od początku maja rośnie bardzo gwałtownie i w momencie, gdy to nagrywam, czyli osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, przekroczyła trzydzieści jeden dolarów. Myślę, że jest to dobry moment, żeby sobie popatrzeć, ile mój ulubiony rodzaj srebra, czyli srebro obiegowe, tak zwany junk silver, powinien kosztować w momencie takiej ceny srebra. W tym materiale popatrzymy sobie na y, najbardziej dla mnie ulubione monety i zastanowimy się, ile powinny kosztować, biorąc pod uwagę zawartość srebra właśnie w tych monetach, którą mamy. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Tak jak powiedziałem na wstępie, cena za gram, licząc dzisiaj, to cztery złote. Srebro dokładnie trzydzieści jeden przecinek siedemdziesiąt jeden dolara, dolar po trzy dziewięćdziesiąt dwa. Daje nam to cenę za uncję sto dwadzieścia cztery złote i mniej więcej taką cenę znajdziecie w skupie albo nawet i wyżej, jeżeli mówimy o typowych monetach bulionowych. Natomiast ja nie ukrywam i zresztą jak obserwujecie mój kanał, to dobrze o tym wiecie, że od, już od dosyć dawna mocno zainteresowałem się monetami, czy też obiegowymi, czy innymi, które można skategoryzować jako junk silver, ale nie tylko, bo chociażby te lustrzanki, no to to są monety typowo kolekcjonerskie, a interesują mnie one z tego względu, że te premium na tych monetach może być albo czasami zerowe, czasami kilka procent, w zależności od monety, czasami dwadzieścia procent jak monety bulionowe. Natomiast są one dla mnie zdecydowanie ciekawsze. Od razu zaznaczam, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. I podstawowe założenie, które trzeba do tego zrobić, to to, że nie kupujemy tutaj srebra w ilościach hurtowych na całe tuby czy masterboxy, raczej mówimy o drobnych zakupach za kilkadziesiąt, kilkaset złotych. No i wtedy, jak dla mnie, właśnie lepiej sprawdza się tego rodzaju, tego rodzaju srebro. No i tak jak powiedziałem, przejrzymy sobie dzisiaj, mamy tutaj wydrukowaną tabelę z parametrami tych monet i popatrzymy sobie, ile te monety, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie samą zawartość srebra w tych monetach, powinny kosztować. To są dla mnie pewnego rodzaju orientacyjne ceny, których spodziewam się czy to na ogłoszeniach, na licytacjach, czy chociażby gdzieś na giełdach kolekcjonerskich, czy giełdach staroci, na które dosyć często uczęszczam. Mamy weekend, więc podejrzewam, że wielu z Was też może się na takie giełdy teraz wybierać. Ja do każdej z tych monet też podam pewien krótki komentarz, jak to wygląda z praktyki, jakie są moje obserwacje za ostatnie kilka lat właśnie, jeżeli chodzi o tego typu monety. No dobra, słuchajcie, no to zaczynamy. Zaczynamy. A zaczynamy od tego, że poproszę was, poproszę Was o wpisanie komentarza. Jeżeli macie jakieś uwagi, podoba Wam się ten typ monet albo nie, no to napiszcie, jestem niezmiernie ciekawy Waszego zdania. No i jak już będziecie pisali, pamiętajcie o łapce. No dobra, pierwsza sprawa, moneta bulionowa, tak jak powiedziałem, to jest nasz punkt odniesienia, czyste srebro, sto dwadzieścia cztery złote w momencie, gdy to nagrywam, przypomnę, osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
No i idziemy dalej. Idziemy dalej do Polski. No i najpopularniejsze monety, czyli mapki. I tutaj taki, taki paradoks. Kiedyś kupiłem taką mapkę właśnie ładną, zapadą, zap-, ładnie zapakowaną w kapsel. Aczkolwiek trzeba sobie zdawać sprawę, że taki kapsel w żaden sposób nie podnosi ceny tej monety, biorąc pod uwagę, że kosztuje on w granicach dwa pięćdziesiąt chyba, czy, czy około trzech złotych, a moneta kosztowała około trzydziestu, jeszcze, nie, no, jeszcze niedawno, no to mamy dziesięć procent wartości monety. No ale z jednej strony rozumiem, że ktoś sobie do kapsla włożył, no razem z resztą pewnie ciekawszych monet ładnie się po prostu to prezentowało. No ale dobra, czyli mamy mapki, mamy papieża osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty trzeci, mamy olimpiadę, czyli te wszystkie najpopularniejsze monety, które mają czternaście i pół grama, srebro próba sześćset dwadzieścia pięć, tutaj będę to na wydrukowanej kartce pokazywał. Na dzień dzisiejszy cena tej monety to trzydzieści sześć złotych dwadzieścia dwa grosze. Ja myślę, że da się spokojnie taką monetę kupić z premium około kilku procent do trzech procent. Myślę, że trzydzieści siedem złotych to są takie ceny, jak dla mnie, która byłaby akceptowana przy aktualnej cenie srebra w przypadku tych monet. Następnie tak zwany faszyzm. No tutaj już go pokażę w taki sposób, jak on zazwyczaj wygląda, no bo bierzcie pod uwagę, że ktoś, kto te monety sprzedaje, to one są zazwyczaj właśnie o, w taki sposób w workach no albo luzem wystawiane, czyli mamy dwieście złotówki, też czternaście i pół grama, tylko srebro, próba siedemset pięćdziesiąt. No tutaj mamy czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, myślę, że też w okolicach czterdziestu czterech, czterdziestu pięciu złotych to jest taka cena, która uwzględniałaby takie premium, które na tych monetach mamy zazwyczaj, czyli ja myślę, że do trzech procent, do pięciu procent to już tak moim zdaniem maksymalnie. I teraz słuchajcie, no jasnym jest, że znajdziecie ogłoszenia, czy znajdziecie sprzedawców, którzy mają za te ceny wystawione monety pięćdziesiąt złotych i więcej. Natomiast no, bierzcie pod uwagę, że chyba że byłaby to naprawdę jakaś absolutnie mennicza sztuka, to można by coś więcej zapłacić. Natomiast tak, z worka, no to one naprawdę nie są więcej warte niż, niż ta cena srebra w tych monetach zawarta lub ewentualnie lekko, lekko powyżej. Następnie dwie monety, które tutaj mam akurat w folderkach, dziewiętnaście przecinek trzy grama, srebro próba siedemset pięćdziesiąt, no to jest Piłsudski, to jest papież. No i słuchajcie, te monety, tak jak powiedziałem, na dzień dzisiejszy to jest pięćdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Ja myślę, że gdzieś koło sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu złotych to są takie ceny realne do kupienia. I tak samo mówię o monetach takich jakby sprzedawanych niemenniczych, tak? Jeżeli ta moneta byłaby w stanie absolutnie menniczym, kolekcjonerskim, to nawet pomimo tego, że jest ona monetą popularną, no to może kosztować parę złotych więcej. Dalej jesteśmy w Polsce. Słuchajcie, lustrzanki. Lustrzanki dziesięciozłotówki, dwudziestozłotówki. No tutaj akurat mam takie, można powiedzieć, ciekawsze, aczkolwiek bardzo popularne, czyli Zwierzątka, dwudziestozłotówka, dziesięć złotych Pekin. Dwudziestozłotówka to dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia osiem grama, srebro próby dziewięćset dwadzieścia pięć, na dzień dzisiejszy sto cztery złote pięćdziesiąt pięć groszy, dziesięciozłotówka dokładnie połowa z tego. Ja myślę, że taki realna, realna cena, realne premium na tych monetach to jest gdzieś około dziesięć do dwudziestu procent i chyba takich cen można by się było na giełdach czy też na, na licytacjach spodziewać. Idąc dalej mamy drugą R P, akurat tutaj nie wyłożyłem sobie nic z tego okresu. Druga R P ceny tak mocno wzrosły, że myślę, że nie ma sensu ich rozpatrywać w kategorii monet czysto kupowanych tylko i wyłącznie ze względu na srebro. Natomiast mimo wszystko popatrzmy sobie, dziesięciozłotówka, dwadzieścia dwa gramy, srebro próba siedemset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć złotych około samo srebro w tej monecie na dzień dzisiejszy. No i analogicznie połowa z tego pięciozłotówka, dwuzłotówka troszeczkę mniej, trzynaście przecinek dwa mniej więcej. Dobra, dalej mamy Niemcy zachodnie, też tutaj nie mam akurat tych monet, czyli mamy pięciomarkówki, dziesięciomarkówki w słabszej próbie sześćset dwadzieścia pięć, czyli podobnie jak, podobnie jak tutaj te, ta mapka. Pięciomarkówki jedenaście przecinek dwa to jest dwadzieścia osiem złotych około, dziesięciomarkówki piętnaście i pół grama to jest mniej więcej trzydzieści osiem przecinek siedemdziesiąt dwa złotego. No, czyli też to dosyć mocno podrożało. Takie ładnie ciekawsze monety dziesięcioeurowe, które też dało się kupić niedawno jeszcze całkiem w blisko spotu, czyli osiemnaście gram. Fajna próba dziewięćset dwadzieścia pięć. To sześćdziesiąt sześć przecinek pięćdziesiąt pięć, też akurat żadnej takiej monety tutaj sobie niestety nie wyłożyłem. Z takich ciekawszych rzeczy idziemy do Niemiec. Dwumarkówki, pięciomarkówki, Trzecia Rzesza z Hindenburgiem. Dwumarkówki zawsze były odpowiednio droższe. No, ich się nie kupowało tylko i wyłącznie ze, ze względu na srebro, no bo dosyć drogo to wychodziło. Natomiast na dzisiaj to jest około dwudziestu złotych, jeżeli chodzi o zawartość srebra. Pięciomarkówki na dzisiaj to jest około pięćdziesiąt złotych. Przypomnę, trzynaście przecinek osiemdziesiąt osiem grama, srebro próba dziewięćset. Ja swojego czasu z wszystkich tych monet zrezygnowałem i w tej chwili nie mam u siebie żadnej właśnie, jeżeli chodzi o dwójki i piątki. Przeszedłem po prostu na monety francuskie typu Herkulesy, no, które jakoś bardziej mi się podobają. Kolejna sprawa to Niemcy, Cesarstwo. Te monety znalazły się kiedyś w moim arkuszu. Gdy ten arkusz tworzyłem, no to wszystkie te monety w zasadzie dawało się faktycznie kupić lekko powyżej ceny samego srebra. No na dzisiaj pięciomarkówki, czy tam trzy markówki, czy dwumarkówki to są monety, które no już są zdecydowanie droższe i absolutnie nie można ich na nie patrzeć w kategorii monet kupowanych tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra. Natomiast co ciekawe, Najmniejsze monety jednomarkowe, które mają pięć przecinek pięćdziesiąt pięć, srebro próba dziewięćset, czyli mamy równo pięć gramów srebra. Czasami da się kupić właśnie w okolicach dwudziestu złotych, no i na dzień dzisiejszy też właśnie ta, ta cena spod tej monety to jest dziewiętnaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć, czyli można przyjąć dwadzieścia złotych, czyli jeżeli by się, jeżeli ja osobiście widziałbym gdzieś jednomarkówki właśnie w cenie około dwudziestu do dwudziestu dwóch złotych, no to myślę, żebym się nimi zainteresował. No i idziemy teraz do czegoś, co jest dla mnie już od dłuższego czasu pewnym rodzajem, ulubionym rodzajem monet, czyli monety francuskie. Pierwsza kwestia to Herkulesy, dziesięciofrankowe i pięćdziesięciofrankowe. Tutaj akurat mam dwie takie monety, czyli zacznijmy sobie od tego dużego Herkulesa pięćdziesiąt franków. Słuchajcie, trzydzieści gramów, srebro próba dziewięćset, mniejszy Herkules to jest dwadzieścia pięć franków, też dwadzieścia pięć gramów, srebro próba dziewięćset. No i teraz tak, w przypadku Herkulesa cena na dzisiaj to sto siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa, tego pięćdziesiąt franków, w przypadku dziesięć, przepraszam, dziesięciofrankówka, to jest dziesięciofrankówka, to jest pięćdziesięciofrankówka, troszeczkę namieszałem, zaraz powiem dlaczego. Czyli dziesięć franków osiemdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt franków sto siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Są również pięciofrankówki, czyli mniejsze monety siewczyni w słabszej próbie, próba osiemset trzydzieści pięć i ta moneta na dzień dzisiejszy to jest koszt, to jest cena czterdzieści złotych po spocie. Są też stufrankówki, czyli tego typu monety, które są, czyli mamy tutaj piętnaście gramów srebro, próba dziewięćset, to jest dokładnie połówka z Herkulesa, czyli mamy pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt cztery złote w zaokrągleniu. I dlaczego się tutaj pomyliłem, mówiąc na tą dziesięciofrankówkę pięć franków? No bo ona ma dokładnie takie same parametry jak pięciofrankówki Łacińskiej Unii Monetarnej, czyli przed pierwszą wojną światową. Nie mam tutaj też znowu, no nie, nie wyłoży, wyłożyłem sporo monet, ale akurat piątek żadnych tutaj nie położyłem sobie. Czyli dokładnie te same parametry, dwadzieścia pięć gramów, średnica trzydzieści siedem milimetrów, srebro próba dziewięćset i to są monety hiszpańskie, belgijskie, francuskie, włoskie. Jest tego naprawdę, naprawdę sporo. I na dzień dzisiejszy, tak jak już wspomniałem, to jest tutaj ta, ta pięciofrankówka osiemdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt dziewięć, więc myślę, że jeżeli widziałbym gdzieś w okolicach stu złotych za taką monetę, no to jak dla mnie przynajmniej byłaby to cena atrakcyjna. Z monet starszych Łacińskiej Unii Monetarnej, które właśnie, tak jak powiedziałem, są dla mnie od dłuższego czasu pewnym, pewną podstawą, jeżeli chodzi o kupowanie srebra, no to na przykład tak to może wyglądać, tak to zazwyczaj wygląda, czyli kupujecie sobie woreczek wypełniony jednofrankówkami, pięćdziesiąt centimów, dwufrankówki, I to są, to jest srebro próba osiemset trzydzieści pięć. Tutaj mamy akurat początek dwudziestego wieku. No i słuchajcie, tu te monety odpowiednio, jednofrankówka pięć gramów, srebro próba osiemset trzydzieści pięć, cztery osiemnaście grama srebra, na dzień dzisiejszy szesnaście sześćdziesiąt dziewięć, no i analogicznie pięćdziesiąt centów, czyli połówka z tego, dwa franki, dwa razy tyle. Rachunek jest dosyć, dosyć prosty. Słuchajcie, dalej, no tu jeszcze tylko pokażę, że to była ta łacińska Unia, natomiast sama, same monety w tym standardzie, czyli na przykład Szwajcaria też bardzo popularna, jeżeli chodzi o monety kupowane tylko i wyłącznie ze względu na srebro. To są monety właśnie w standardzie łacińskiej Unii, natomiast no one są z, do lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, czyli można powiedzieć monety współczesne, jednak taki sam standard jak łacińska Unia. Słuchajcie, idziemy dalej. Mamy Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone, dolar na dzień dzisiejszy cena no już nieosiągalna, jak to, tak jak powiedziałem, tworząc ten arkusz zdarzało się kupić dolara blisko ceny spot. Mówię tutaj o dolarze pokoju, ewentualnie dolarze Morgana z dwudziestego pierwszego roku. No dzisiaj ceny tych monet dosyć mocno już poszły w górę. Myślę, że jak tutaj mamy dziewięćdziesiąt sześć złotych za dolara, no to dolara gdzieś tam kupicie w granicach stu trzydziestu złotych, od stu trzydziestu złotych, bo tak widziałem ostatnio na giełdzie przy zakupie jakichś większych ilości, no ale myślę, że bardziej sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt to są takie, nie, takie ceny. Więc nie liczymy ich już tylko i wyłącznie ze względu na srebro. Natomiast pół dolarówki jak najbardziej tak. Gdzie to sobie położyłem? Tutaj, tak. I znowu mamy woreczek srebra, próba dziewięćset, czyli pół dolarówka, tutaj akurat, tutaj akurat Kennedy, obiegowe. No i słuchajcie, dwanaście i pół grama, srebro próba dziewięćset, mamy jedenaście przecinek dwadzieścia pięć grama czystego srebra, no i na dzień dzisiejszy no około czterdziestu pięciu złotych, jeżeli chodzi o półdolarówkę. Yy, Ta półdolarówka późniejsza, która była w srebrze czteryset, no wychodzi mniej więcej osiemnaście trzydzieści dziewięć, zero dwadzieścia pięć dolara, czyli quarter, połówka, czyli dwadzieścia dwa czterdzieści osiem, no i dime osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak to wygląda. No i mniej więcej w przypadku tych monet, wiem, że one są zawsze troszeczkę droższe. Ja myślę, że bardziej ten spot plus około dziesięć do piętnastu procent, jak oglądałem te monety na giełdzie, w takich cenach da się zazwyczaj te, to kupić. No i ostatnie to, co tutaj mam na liście, to jest, słuchajcie, Kanada. Z Kanady mam kilka monet, które są bardzo ciekawe ze względu na to, że są to duże monety. I tak jak powiedziałem, nie są to monety typu junk silver, bo są to monety kolekcjonerskie z Olimpiady w Montrealu. Bardzo lubię te monety. Bardzo lubię je dokładać właśnie do mojego zbioru sreberka.
I tutaj mamy dziesięciodolarówki, to jest czterdzieści osiem przecinek sześć grama, srebro próba dziewięćset dwadzieścia pięć, mamy tutaj czterdzieści, no prawie czterdzieści pięć gramów czystego srebra. No i koszt, y, cena samego srebra na dzień dzisiejszy w tej monecie to jest sto, no zaokrąglimy sto osiemdziesiąt złotych. Są pięciodolarówki, analogicznie połowa z tego. No i jeszcze są dolary, które są bite w srebrze próby osiemset, znaczy były bite dwadzieścia trzy przecinek trzydzieści dwa grama, osiemset to jest osiemnaście przecinek sześćdziesiąt sześć na dzień dzisiejszy, około siedemdziesięciu pięciu. I teraz tak, dwa słowa, jeżeli chodzi o te monety. Ja już tutaj troszeczkę tych informacji podałem, ale jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o premium na tych monetach? No najtaniej wychodzą monety polskie, czyli mapki żołnierze Piłsudskiego. Tego znajdziecie, te monety znajdziecie w cenach do pięciu procent. Nie mówię, że wszyscy tak wystawiają, mówię, że ja tak kupowałem i wiem, że da się, da się w tych cenach znaleźć. Jest oczywiście sporo ogłoszeń, które są zdecydowanie powyżej tej kwoty, no ale no to są jakby moje takie doświadczenia, wiem, że da się w tej cenie kupić. Tanio też da się kupić właśnie tutaj te z próba osiemset trzydzieści pięć, te pięciofrankówki siewczyni z lat sześćdziesiątych. Tanio czasami da się kupić właśnie jakieś zestawy Szwajcarii czy też Francji w tej próbie osiemset trzydzieści pięć. Mm, troszeczkę więcej trzeba zapłacić za Herkulesy, za te francuskie e, chociażby stu frankówki. W podobnej cenie jak te Herkulesy, przeliczając oczywiście na premium, no to jest właśnie ta, ta Kanada. No i, i z tych wszystkich monet, które tutaj mam, no to chyba najwięcej, bo myślę, że przeliczając to na cenę, no to takie ciekawsze monety, jeżeli chodzi o dwudziestozłotówki czy dziesięciozłotówki, aczkolwiek też zależy, też zależy które, bo widziałem, że na przykład były w, takie zestawy w kapslach połamanych, czy monety powyjmowane z kapsli, porysowane, no to w tym momencie te monety były sprzedawane praktycznie, jak to się mówi, na zero, czyli tyle co samo srebro. Natomiast ja osobiście wolę jednak kupić taką monetę w ładnym stanie, no bo jest to niska, żeby nie powiedzieć bardzo niska, no może tutaj akurat tą to złą wybrałem, powiedzmy, że ta niska, a nawet bardzo niska, ale jednak jakaś wartość kolekcjonerska. Mówię, że niska z tego względu, że tych monet jest na rynku tak dużo, że po prostu na każdym w zasadzie stanowisku one są dostępne. Powiedziałem, że złą wybrałem, no bo jednak te zwierzątka, no zauważyłem, że są dosyć, dosyć popularne, no bo nie ma co ukrywać, że poza tym, że monety te były w bardzo dużych nakładach wybite, no to są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Dobra, słuchajcie, Hmm, troszeczkę się rozgadałem. Jestem ciekawy Waszego zdania w komentarzu, jak Wy podchodzicie do zakupów właśnie dzisiaj przy takiej cenie srebra, jak tutaj podałem, czyli trzydzieści jeden przecinek siedemdziesiąt jeden. Nastawiacie się na zakupy? Ja ostatnio powiedziałem, że widziałem wyraźnie, czy to w internecie, czy na żywo gdzieś na giełdach, że zainteresowanie srebrem mocno zmalało i leży tego srebra właśnie tak jak tutaj widzicie, duże ilości gdzieś leżą sobie na stoiskach u sprzedających. Zastanawiałem się, czy w momencie, gdy to srebro przebije trzydzieści dolarów, będziemy mieli znowu takie troszeczkę rozkręcenie się, dużo ludzi w to wejdzie, widząc, że, że tutaj ten, ten rynek metali szlachetnych rośnie. Jestem ciekawy, jak wy do tego podchodzicie, jak wy to widzicie. Dajcie mi znać w komentarzu. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego dzisiejszego materiału. Jako że mamy niedzielny poranek, życzę Wam smacznego śniadanka, smacznej kawki do śniadania, przyjemnego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!